Witam Cię serdecznie. Dzisiaj przedstawię Ci rozszerzenia, które zaoszczędzą Ci czas podczas tworzenia C S S Visual Studio Code. Pierwsze z nich to jest H T M L C S S Support. Wpiszmy sobie tutaj to i kliknijmy Install. Co się w tym momencie zmieni? Zmieni się to, że gdy najedziesz tutaj na wartość w klasie i użyjesz skrótu Ctrl spację, to masz do wyboru tylko klasy. Kiedy jesteś tutaj w identyfikatorze w ten sposób, to dasz Ctrl spację, masz tylko identyfikatory. To jest naprawdę bardzo pomocne, no bo w domyślnie, kiedy tutaj nacisnę Disable, zauważ, że dzieje się coś takiego, że no masz tutaj po prostu wszystkie słowa, jakie są użyte w różnych kontekstach twojego edytora, mm, co no nie jest za bardzo pomocne tak naprawdę. No dobra, jeżeli pamiętasz, że ma być larger, no to spoko, ale to nie jest nic fajnego, tak więc jak najbardziej ten właśnie tutaj, e, to coś powinno być enabled, czyli włączone i dzięki temu oszczędzamy czas. Zauważcie, że w tym momencie, kiedy chciałbym zmienić coś, o, akurat w tej klasie konkretnej, to jak ja to muszę zrobić? No, przechodzę do pliku style C S S i szukam center. No, akurat jest pierwsze, no załóżmy, nie wiem, larger już jest ostatnie. Tak, no to najlepiej by było kontrol C, skopiować, kontrol F i na przykład znaleźć w ten sposób, żeby to, e, powiedzmy przeszukać style C S S. No w tym momencie w ogóle też mamy tego tu mało, no a powiesz, uwierz mi, że plik ze stylami C S S potrafi zrobić się ogromny, więc nie jest to fajne. I właśnie do tego, żeby rozwiązać ten problem, służy rozszerzenie C S S Peak. E, instalujemy go i zmiana wygląda w ten sposób, że jak przytrzymam Ctrl i nacisnę na przykład na Larger, to od razu przeskoczę tutaj. Input text. Jak widzisz, w tym momencie różnica jest taka, że input text został użyty trzy razy w trzech różnych miejscach, w zależności jak, mm, o co chodzi. To też jest fajne, bo pokazuje Ci, gdzie zostało to dokładnie użyte i jeżeli chcesz przejść do konkretnego tego tutaj miejsca, no to na przykład tu w-, zaznaczę i nacisnę Enter i mogę od razu coś dodać, tak, na przykład font size piętnaście pikseli. Natomiast jeżeli, y, naciśniesz dwa razy tutaj, to widzisz, że przechodzisz od razu do tego tutaj miejsca i też możesz z tego miejsca edytować. Tutaj dajmy kontrol Z, cofniemy to. E, lub też, też tutaj możesz dwa razy, tak? Czyli mm, kliknąć szybko lewym przyciskiem myszy. E, bardzo fajne, bo możesz szybko przeskoczyć do tego miejsca, co Cię interesuje, tak? Adres domowy, trzeba coś zmienić, buch, zmieniamy, a nie, że wchodzisz do pliku style C S S i szukasz jak głupi. Naprawdę, bo to, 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 to jest strata Twojego cennego czasu. Fajne jest jeszcze to w tym C S S Peak, bo od tego ma swoją nazwę. Peek to jest z angielskiego podglądać, że możesz podglądnąć coś szybko. Najadę z kontrolą, jak widzisz, o, large, aha, to czyli to powiększa fonta. Nie musisz nawet tam przechodzić, tak? Nie musisz klikać kontrol plus lewy przycisk myszy, możesz tylko najechać i zobaczyć.
Jest jednak w tym mały problem, bo czasami jeżeli robisz w ten sposób C S S jak ja, to się to buguje. Jak widzisz, no, jeździmy na center, się nic nie pojawiło. Z tego względu, że on lubi ten rozszerzenie tego typu formatowania, no bo te klamry możesz tworzyć w ten sposób albo w ten sposób. I teraz, kiedy najadę na center, jak widzisz, masz tutaj napisane, jak to wygląda. Ja preferuję robić to w ten sposób, bo widzę od razu, że tu jest początek, tu jest koniec, a tutaj mam właściwości, prawda? A, pff, <laughs> wiem, że ludzie niektórzy robią to w ten sposób i im to nie przeszkadza. Także to już zależy od ciebie, jak będziesz chciał to robić. Ja i tak mm, nie korzystam z tego po to, żeby tutaj podglądnąć w ten sposób szybko, tylko raczej właśnie po to, żeby szybko przejść do tego kontrolem i od razu edytuję. Tak mi jest wygodniej po prostu. Czyli kontrol, lewy przycisk myszy i możemy szybko tutaj edytować to, co nas interesuje. To by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.